Jest dwudziesty trzeci styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty rok. To jest rząd Bluetty. Przycięty był, przycięty był yy, wcześniej, jeszcze jesienią. Ten rząd to jest rząd Bluecropa, to jest dziesiąty rząd, którego przycinam w tej chwili, ale w ubiegłym roku coś z nim źle zrobiłem. Albo od zmarznięcia, albo zapomniałem przyciąć, albo coś innego się przytrafiło. W każdym razie mam dużo, dużo przy nim teraz roboty, żeby go przyciąć. Tak wygląda po przycięciu ten Bluecrop. O, tak jest po przycięciu. A to są krzewy, które będę dopiero ciął. No, jest tak gęsto i wygląda na to, że po prostu zapomniałem je chyba przyciąć, że chyba był pominięty. No. A tam jest Bluetta. I to są stare, stare gałęzie, co leżą od, od jesieni. Takie te wszystkie gałązki, co owocowały, to wszystkie będą usunięte. Zostawiam tylko te baty takie. Wszystkie, wszystkie długie, długie o, zakończone pąkami. Tylko długie zostawiam. Takie, takie wszystkie, wszystkie usunę. O, tak jak tu, to w tym miejscu go utnę. To wszystko zostanie usunięte, a zostawiam tylko taki, o takie z pączkami. Tak wygląda przed przycięciem, a to druga strona już przycięta. Ten też cały. Ten też cały. Tak. Tego. Teraz te obczyścimy.
Tak. Tego przykrócić. Tak. I tego całego. Tego całego. O, tak. Tak. Oczyścić. Oczyścić. O, i tego, tego skrócić. I tego. Tak. I teraz jedziemy.